Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, a to kolejny filmik na moim kanale dzisiaj. Już poczekajcie, który to odcinek? Piąty odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft jeden kropka pięć kropka jeden dokładnie. Single player, świat, e, kontynuujemy przygody. Jesteśmy w miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy. Jest to taka fajna miejscówka, tuż przed górami, e, takimi no dosyć dużymi górami. I w tym odcinku mam nadzieję, że będzie, znajdzie, że znajdziemy już miejsce na swoją bazę. Myślę, czy by tutaj nie zrobić bazy. Właśnie gdzieś tutaj, w tych górach. Ale musimy się dostać na górę. To nie będzie takie proste. Ale już teraz wam mówię jeszcze, póki pamiętam, że jak to nagrywam, jestem nad morzem. Zgadza się, jestem nad morzem. Yy, no i filmy są nagrywane na zapas. Ten odcinek jest już nagrywany na zapas. Muszę coś, coś wyrzucić, bo kurczę, miejsca już w ekwipunku nie mam. Więc dobra, łopata. I w robotę. I w robotę, dobra. Zbierzemy sobie z piętnaście, szesnaście, osiemnaście, dobra. I idziemy do góry. Na górę góry idziemy, wiecie o co chodzi. Dobra, idziemy. No już teraz chyba dostaniemy się nawet bez kombinowania chyba. Bladix. Bladix, halo, proszę wskocz tutaj. Nawet nie wskocz, tylko wejdź po prostu. I nie załamuj mnie, okej? No. Yo. Yo. Piękny teren. I myślę, że właśnie w tym miejscu zrobilibyśmy bazę chyba, co? Bo zobaczcie, yy, obok nas jest tu las. Więc dostęp do drewna mamy duży. Bardzo duży dostęp do drewna. Więc no, możecie napisać, co o tym myślicie. Chyba że jeszcze tam przejdziemy się. To nie głupi pomysł, żeby się jeszcze tam przejść. A może tam coś będzie fajnego? Wow, wow! Wow. Uff, prawie zginąłem, widzowie. Bladixy prawie zginął. Już w tej serii. No dobra, raz zginąłem, ale udało mi się odzyskać itemki, więc to jest najważniejsze. Dobra, idziemy w tamtą stronę. Dokładnie. Co wy na to, żeby zrobić yy, bazę w tej górze, widzowie? W tej, przed którą stoję. I to będzie mi taki ładny, ładną polanę, na której będziemy działać po prostu, bo może jakieś projekty z widzami czy coś. Dobra, schodzimy i zobaczymy, czy ta góra jest na, na tyle duża, żeby zrobić tam bazę.
Dobra, idziemy. E, tak, na tej górze dokładnie. O, to górę, o tej górze mówię. I może takie fajne mosty porobić. Przejścia między y, górami i to będzie naprawdę super wyglądać. To będzie bardzo ładne, jak się oczywiście ładnie zrobi. Ale na mnie możecie liczyć, ja to bardzo ładnie zrobię. <laughs> Nie no, nie, nie, postaram się. Postaram się zrobić tak, żeby rzeczywiście to było ładne po prostu, tak? Żeby to było ładne. Dobra, idziemy tam. W ogóle już się noc robi, więc prześpimy się teraz. Albo w sumie zaraz, bo jeszcze pewnie spać nie można. Tutaj. Okej. Troszkę do góry. Właśnie o tej górze mówię. Nawet w, nie wiem, czy by w tym miejscu może gdzieś nie zrobił. Dobra, wiem, że w tym miejscu będziemy spać dzisiaj. To jestem, tego jestem pewny w stu procentach. Jeszcze nie mogę spać. Ej, żeby mniej tego, dobra, będzie dobrze. Dobra. Dobranoc, Bladix. Dobranoc. <laughs> No i dobra, jesteśmy normalnie nad bedem. To mi się podoba. Co to tak, takie się wczytuje duże, co? No mówię, naprawdę seed niesamowity. Kilofik, poproszę. Musimy się wkopać na górę, jaka muzyka leci w ogóle. Ej, co tu się dzieje? Dobra, idziemy na górę. Na górę góry idziemy. Bo w sumie trochę wykopię, bo tu będzie pewnie nasza baza. To jeszcze nie jest pewne, widzowie. Idziemy na górę, na górę góry. Dobra, tu jest góra góry. Dobra, nie mogę biegać. Tam jest dżungla w ogóle. To kiedyś do dżungli pójdziemy. No góra jest wystarczająca w stu procentach, żeby zrobić bazę. No i dobra, widzowie, robimy bazę. To jest wreszcie ten moment, kiedy zaczynamy robić bazę. Ile dają ziemniaki? Mało dają, ale se zjemy akurat ziemniaki. Żeby nasz noob z Robloxa się nie nudził. Gdzie by teraz to zrobić, widzowie? Chyba, żeby zrobić wejście na samej górze i po prostu podziemne wejście zrobimy. Po prostu, że będzie taka kopuła albo po prostu schody w dół i tam będzie się działo. No dobra, tak zrobimy. Trzeba wybrać teraz teren odpowiedni. Gdzieś na tej wysokości może tutaj wykopiemy sobie ten tutaj skrawek wystający.
Więc zaczynamy. Nie śpimy. Lecimy z tematem, widzowie. Okej. Okay. Zakleimy sobie tu dziurę, dziursko. Tutaj to nadrobimy. Okej. Jest ładnie teraz, jest naprawdę ładnie. Yy, Dobra widzowie, jesteśmy po cięciu, bo musiałem coś zrobić. No to co, wracamy do... Poczekajcie, tak się jeszcze rozejrzę. Wracamy do e, chyba robienia platformy, ponieważ, poczekajcie, teren mamy wyrównany. E, zapytacie, jak to będzie wyglądać. Zrobimy taki typowy, wiesz, wiecie, kwa-, prostokątny taki budynek ze szkłem, z dachem i tam będzie zejście do piwnicy, a w piwnicy też będzie się działo. Ach, ta muzyka, no tak, dobra. Nie ma tutaj co już przesadzać, czas się brać do roboty. Równanko. Czy to, poczekajcie, ten dom to będzie, myślę, że starczy terenu. Może by jeszcze, poczekajcie, zejdę tutaj. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ok. Jeszcze tu chciałem tylko podrównać. No prawie, że e, idealnie, dobra. Co teraz? Teraz musimy zebrać sobie, widzowie, o, co to było? Teraz musimy sobie zebrać tu nasze itemki. Ok. Na razie postawimy sobie, albo w sumie wiecie co, nawet nie będziemy stawiać. Po prostu pójdziemy pokopać y, drewno. Tylko, o właśnie, wiem co może chciałem zrobić. Y, siekierkę żelaza, ponieważ nas stać i możemy. I zobaczcie teraz. Oho, elegancko. Dobra, jakie to ma koordynaty? Może ja bym zrobił jakąś budowlę fajną. To nie jest to, o czym myślicie oczywiście. Po prostu, po prostu stawiam taką wieżę do góry, żebym wiedział, w którym miejscu to jest. Dobra, super. No, spoko, nie ma problemu. Yy, kill off. Kill off. Dobra. Mm, idziemy na dół. Ja mniej więcej będę wiedział, gdzie to jest. Skok y, wiary, no chyba nie lepiej. No się cykam trochę, bo ja jak znam swoje możliwości w Minecraft i wiem, jak gram i patrzę na ten skok, to mi przychodzi jedno do głowy. No Bladixy zwalić to po całości, nie? No ale cóż, dobra, po prostu sobie przy okazji dirta pozbieramy, ok? Wiecie, o co chodzi. No i trochę kamienia.
A tu już my nie mamy miejsca? Serio? No okej. Okej, trochę obniżę mikrofon. No okej, no i stąd ja mogę skok wiary zrobić. No spokojnie. O, głębiny, widzowie. Dobra, tam było chyba, nie? Tam były te drewno. Ale muzyczka, widzowie. Muzyka, która oddaje fest. Czy, czy widać w ogóle ten, y, tą wieżyczkę naszą? Chyba nie. No ale będziemy pamiętać. Może sobie już zaz- zaznaczać będę. O, tu tak ciekawie, można kiedyś, kiedyś zeksplorować. O, właśnie o tym mówiłem. Okej, właśnie o tym mówiłem. Bierzemy się za kopanko. No i teraz troszkę tu posiedzimy. Chcąc, nie chcąc, musimy troszkę posiedzieć i pokopać. E, Okej, no myślę, że no, na ten odcinek to będzie po prostu nazwany pewnie praca nad bazą czy coś. A właśnie, my nie mamy miejsca. E, no to tak. Pszenicę musimy wywalić. Dirta też. O, no i dobra, teraz możemy sobie na spokojnie wziąć to. Czy muzyka nie jest za głośno? Chyba nie jest, bez przesady. Jak jest trochę głośniej, no to sobie też muzy- muzyki posłuchacie, ponieważ no ja teraz będę kopać, kopać drewno. Jak dobrze widzicie. Ile drewna mu wykopię? Yy, stack. Albo, a jeśli, jeżeli nie stack, to troszkę mniej, ale na pewno coś muszę koło czterdziestu. czterdzieści drewna na bazę. To i, to i tak pewnie nie wystarczy w pełni. Ale chociaż w tym pierwszym tak jakby punkcie trzydzieści już mamy. Widzicie, jak to szybko leci, widzowie? Nie wiem, co to za muzyczka, przełączę sobie. Okej. Okay. Tutaj jeszcze podejdziemy. Pyk, pyk. Wykorzystamy też te inne drewno. To jest chyba świerkowe, tak? Te drewno to jest świerkowe. Poczekaj. E, tak, świerkowe. Więc wykorzystamy sobie na pewno je też, żeby troszkę, wiecie, urozmaicić tę naszą budowlę. Dobra, zbierzemy stack, jak już mamy... A właśnie, jeszcze brzozowy jest. Ej, to brzozowy też wykorzystamy. Dobra, sadzonki, sadzonki, please go sadzonki. Posadzę je tam na górze. I będziemy mieć dużo, dużo drzewa. Drzewa, drewna i czego dusza zapragnie. Okej. Kopiemy. Mamy sześćdziesiąt, jeszcze cztery, żeby być prawdomównym. Wykopiemy te sześćdziesiąt cztery na stack. Super, mamy stack. My wracamy sobie już do Yy, oczywiście do naszej bazy musimy zrobić właśnie te mosty. To wszystko będziemy robić czasem, widzowie. Będziemy, będzie fajnie. Tyle wam mogę powiedzieć, będzie na pewno fajnie i opłacalnie się to, opłacalnie będzie wam to oglądać po prostu. No i tam jest nasz, nasz, nasza góra. Nazwa góry, widzowie, musicie napisać pilnie, bo nazwa góry to jest coś, bez czego nie dam rady żyć. Zrobimy jakiś tam zaraz tymczasowy most. Ale muzyczka, kurde. Dobra, i tu się szło. Tutaj, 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 no i tu do góry. Poczekajcie, no zbiorę sobie troszkę tego kamienia. Teraz wyciągnę... A właśnie, łopatę mam tutaj. No to Bladixy, co ty robisz w ogóle? Yy, ja już wam odpowiem, co Bladixy robi. Skupiał, yy, skupiał się na muzyczce, jaka leci, bo nie, ponieważ nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale ja jej nie kojarzę. Nie kojarzę tej muzyczki. Ja nie wiem, co to za mu- muzyczka jest. Pewnie jakaś nostalgiczna, więc no szanuję. Plus jeden dla Bladixego musicie napisać w komentarzach. Dobra. Możemy chyba tą górę, to wieżę zniszczyć, bo ona i tak no nie przydała się po prostu. Nie przydała się, nie ma tutaj co kryć. Poczekajcie, ja jeszcze troszkę... Nie, no nie wiem, czy muzykę ściszyć, bo ja teraz nie wiem, jaka ona ma głośność w O B S-ie. Dobra, muzyki nie ściszam, zaufam. Zaufam intuicji, że jest git. Dobra, czy tyle wystarczy? Ach, no oczywiście jeden blok musiało zabraknąć. No tak, oczywiście. Nawet nie jeden. Dobra, nawet dwa. Więc dobra, zaczynamy budowlę. Zaczynamy budować naszą rezydencję, naszą rezydencję piękną. Poczekajcie, jeszcze się wygodnie tutaj rozsiądę i bierzemy się za robotę. Czekaj, zrymował się czy nie? Chyba nie. Dobra, nieważne. Tutaj dyrt by się przydał, ale dyrta już nie ma. Dyrta nie ma. Tutaj zakleiliśmy, dobra. Czyli dobra, bierzemy się. O, tu już nie mamy miejsca nawet. Okej. O, kurczaczki pieczone. Dobra, ja te szesnaście. Co to za muzyka leci? Halo. Nie no, proszę was. Ej, poczekajcie, bo się playlista zmieniła chyba. Ale muzyczka. No, playlista się zmieniła. Przepraszam was najmocniej. W ogóle poczekajcie, bo przeglądarka mi się włączyła. Nice, naprawdę nice. Teraz widzicie, co ja robię. Okej, okej. No i dobra. Włączę pełny ekran. Wow, wow, trochę ścięło. No i tak, ee, dobra, postawimy sobie skrzyneczkę, żeby tu chować nasze itemy, które na razie po prostu się nie przydadzą.
Po prostu wszystko schowamy. Ile w ogóle miejsca będziemy mieć. Dobra. Więc tak, deski, drewno, drewienko. Eee, beda na razie ostawimy. To też. No i na razie miejsca nie mamy, więc zrobimy sobie tak. No i dobra, e, właśnie, kurczę, no ta skrzynka trochę w złym miejscu jest, ale okej, nie narzekam. Baza tu będzie. Tu będzie drugi kraniec. Okej. Tu będzie, albo poczekajcie, ej, dobra, wiem jak to zrobimy. Na rogach będzie drewno. Więc może już nawet wiecie, jak chcę to zrobić. Nie, to musi być tutaj. Musi być tutaj. Okej. Teraz idziemy sobie tu. Przesadziłem trochę, no trochę. No dobra, to powiększymy to. No i tutaj na tym bloku powinny być dwa drewna. Dwa drewna, chyba tak się mówi. Pewnie nie, ale wybaczcie. Wybaczcie najmocniej. Czy tak, no, tak nam nie starczy? Aj, mogłem... Oj, prze, przepraszam. Mogłem wcześniej o tym pomyśleć. Nie, no dobra, musimy tak zrobić, bo ja, bo moja myśl tutaj twórcza tak mówi, że tak ma być. No i to już mi zabrakło. Nie, no dobra, chyba że tak nie zrobimy po prostu. I tu już będą deski. No zobaczymy zaraz. Wiecie, trzeba, to jest właśnie metoda prób i błędów. Yy, trzeba to popróbować. Tutaj mi postaw tego beda. Idziemy spać. Siemano. Witam bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie witam. No i dobra, yy, przechodzimy do roboty. Yy, może by to już zrobił w podłodze, tak jakby. Poczekajcie. Dobra, robimy to w podłodze już. W sensie w ziemi zrobimy podłogę tak jakby. No wiecie, o co chodzi. Czekajcie, jeszcze tu muszę przecież, bo tu też będzie podłoga. To też. Pyk, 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 pyk. O, mi się zniszczyło, poczekajcie. Crafting. Żelazo. Postawimy tu. Oho, ho. No i teraz zobaczymy, co to będzie, widzowie. Zakopanko. Ojej, oj, teraz się kopie od razu szybciutko, widzowie. O kurczę, nie widzę, ile mam minut nagrania, widzowie. Problemy Najmana. Dobra, zrobimy podłogę i skończymy po prostu odcinek, nie?
Okej. Wiecie, musi być ładnie. No widzę, że drzewa to będzie o wiele więcej potrzebne. Sadzonki, majne sadzonken. Bierzemy, idziemy. O, tu jeszcze coś. Uhuhu. Tu i tu. I niech to po prostu sobie fajnie, grzecznie rośnie. A my zajmujemy się kontynuacją budowy naszej fortecy. Nie przez przypadek powiedziałem forteca, ale to się dowiecie z czasem, o co mi chodzi. Możecie nie wiedzieć, o co mi chodzi. Okej. No bardziej mnie, szczerze, bardziej mnie będzie jarać ta. Te podziemia i mosty między wyspami. Bo wyspy będą miały swoje nazwy i będzie wszystko fajno, fajno zrobione. Okej. Może stąd będzie nawet łatwiej, no. To za muzyczka jakaś mal, tytuł. My Ally. Ja nie znam, pewnie wy znacie. A jeśli nie, to wraz ze mną ją poznajecie. Przy okazji dirta zbieramy, więc mi się podoba w sumie. Okej, trzydzieści sześć powinno starczyć. Tutaj na pewno, a czy na całość wątpię. Mm, okej. Dobra, zrobimy podłogę i kończymy odcinek. To już jest yy, pewne. Więc jeszcze zrobimy, skończymy podłogę, no i no i będzie git. Aj, Bladixy. Tutaj. Dobra. Jeszcze tu mamy, dobra. Starczy na spokojnie. Totalny, totalny chill. No i dobra, podłoga zrobiona. Dzięki wam za obecność w dzisiejszym odcinku. Widzimy się za parę dni, pewnie za dwa, za trzy, bo jestem nad morzem i robię zapasy, ale nie tak regularnie jak jestem w domu, więc do zobaczyska. No i bye bye.